Także witam was w kolejnym odcinku z oczywiście M F G. No i... No i co? No i to jest dziesiąty odcinek. Także to dzisiaj niedługo żniwa. Także wypadałoby przygotować maszyny pod żniwa, bo niedługo trzeba będzie wjeżdżać. Już dostałem telefony od koleżków, że, żebym podjechał bizonem i wymucił. No i tak, damy najpierw pieskowi. Reksio, chodź tutaj, Reksio! A nie wiem, gdzie jest. No, no to dobra. No i tu już widzicie, trochę to podwórko zarasta. Ale dobra. No i to tutaj stoi za tor, jeszcze nic z nim w polu nie robiłem. Także no, tutaj sześćdziesiąteczka. A i będziecie pewnie się dziwić, gdzie ogórek stoi. No to ogórek jest w stodole tutaj. Tu go wziąłem, wstawiłem, bo on jest bez kabiny, napada mi deszczu i potem zardzewieje wszystko i będę musiał malować. Dobra, niech se ta stodoła będzie otwarta, bo zaraz będziemy przygotowywać. No i tak, bizon już widzicie, okienko otwarte, jak u kombajnisty prawdziwego. No i patrzcie, no i tutaj jest wszystko ponaciągane, paski, potem porobione wszystko jest. Trochę mi kury tu łażą po tym, ale dobra, niech sobie to będzie. To wam pokażę, żeby nie było. O, widzicie, pootwieram, nie chcę, nie chcę się w sumie wietrzy, bo no kurde, dobra, tego to już wam nie będę otwierał. No i co, paski ponaciągane, elegancko. Dobra, niech się, w sumie, w sumie to zamknę. Pozamykam te te. No i tak. No i bizon ogólnie już w miarę do, przygotowany. No i tak. No i myślę, żebyśmy ten, myślę, żebyśmy tutaj naszykowali sześćdziesiątkę z przyczepą. Dzisiaj taki będzie krótki odcinek, bo mówię, nie miałem wam co nagrać. Także na, mówię, nagram przygotowanie dla, do żniw, nie? Jakieś. Wiecie, podetnę tu. Kabelki. O, o. Dobra, no i tutaj wyjechałem sobie. Może zrobimy miniaturkę taką, bo Niech sobie. Dobra. No i co? No i tutaj tak naprawdę to wszystko. No, mo- moglibyśmy tą prasę być. Ale dobra, to tam prasę to kiedy indziej. No i teraz tak. Bizona byśmy odpalili. Bym jeszcze sprawdził, czy wszystko na pewno działa. Dobra. Chodzi. Odwróć się. Trochę tutaj, o, troszkę trzeba było tego przypierdzielić. Dobra. No i teraz po, otworzę to. Wszystko, no w sumie po co ja to zamykam w ogóle? Jak ja i tak będę sprawdzał, no nie, ja, ja, ja nie rozumiem tego, co ja robię. Kurde. No. Jakby to zrobić, żeby to otworzyć? Kurde. Dobra, niech to tak będzie. Czy to się otworzy nawet? To się nie otwiera, nie wiem czemu. No i dobra, i w sumie można... Widzicie, tutaj wszystko działa, wszystko działa. Tutaj jakieś tam... Wszystko działa tak naprawdę. Dźwignię. Kurde, ja go zgasił. Przepraszam, widzowie, ale... Dobra, rurę sobie zostawimy. I teraz zrobimy takie przygotowanie do żniw, można powiedzieć. Dobra, no to dobra, to, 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 to zobaczcie, no wszystko chodzi, zobacz. Wszystko chodzi. Wszystko chodzi. Wszystko jest wprawione w ruch. Wszystkie płyny pouzupełniane. No i myślę, że nasz bizonek kochany nas nie zawiedzie w te żniwa. I przejdzie bezawaryjnie. Zobaczymy, czy w ogóle motowidła da się opuszczać. Czyli ogólnie opuszczajcie wysuwać, dobra. Dół wysuwa tu. Dobra. Może opuścimy. Nie będę. Dobra, nie będę.
No, i się składa. No i dobra, no i mamy przygotowany kombajn, wszystko sprawne. Yy, jeszcze tylko zobaczę kierunki. Ma światła. Przednie ma, halogeny ma. Dobra. Dobra, działa. Dobra, także światełka wszystko działają. I teraz y, przejdę się na pole i wam pokażę, jak pole już wygląda. Myślę, że chyba w następnym odcinku będzie wjeżdżanie w to pole. Bo już, zobaczcie, będzie w następnym odcinku będziemy tu wjeżdżać już chyba i będziemy to mucić. Także spodziewajcie się, jedenasty odcinek to żniwa, to jest dziesiąty. Spodziewajcie się. I możecie napisać, obstawiajcie ile sypnie z tego kawałeczka. No on nie jest jakiś, wiecie, rewelacyjny, ale, ale gęsto jest posiane, gęsto. G- gęsto tak, że człowiek, gęsto to ma on elegancko. Także no i ja chyba już wszystko wam pokazałem. Takie przygotowania krótkie. Taki krótki odcinek, nie miałem pomysłu, no bo co ja miałem robić, jak tu żniwa, lada moment, nie mam co robić, nie? To mówię, nagram coś, bo przecież nie, nie zostawię was bez odcinka. Także drodzy widzowie, o jeszcze jajka sobie tutaj wezmę z tego. Czekaj, o. I dobra, i sobie wezmę jajka. No i ja je układam tak i tutaj muszę przy kurniku układać, a potem będziemy w którymś odcinku może po żniwach będziemy te jajka wozić na skup. Bo może nam coś dadzą fajnego. Miał Zetor iść z tą przyczepą, ale mówię, sześćdziesiątkę podepnę, bo też te stoi. Już zobaczcie, ile odcinków nią nic nie robiłem. Ja już nią dawno nie robiłem na odcinkach, także mówię, podepnę, zobaczymy. No i co? No i, no i ogólnie tutaj to tak naprawdę wszystko z tego odcinka, no bo co ja wam tu? No już nic, no. Dobra. Także takim akcent, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Ja was żegnam. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę. Yy, yy, miłego oglądania. Za, no, miłego popołudnia, miłego, yy, miłe, miłego popołudnia, południa, yy, wieczora. Miłego dnia, o. Także to będzie najlepiej, bo tak będę określał to.
No. Także ja wam dziękuję. Ja sobie idę teraz do domu odpocząć. No i poczekamy sobie na te żniwa. I zobaczymy, co nam te zbiory tegoroczne przyniosą. Też na pewno chcę jakiś odcinek z usług nagrać u kogoś. Dobra. Także ja wam dziękuję. Na razie i siemanko.